Degrada.
No, zero stream na rybach powiedział, że za małego suma złapałem.
Nie no, ale tak serio.
To co, idziemy do środka pogadać.
A ma być tak serio degrad?
Nie wiem, zastanowię się.
Szef!
Dobra, spoko.
To jest.
Jak będziecie tak podnosić ręce, to na pewno.
Dlaczego?
Czemu?
Ja tak o dzisiaj się będę poddawał. Nie tak? Idę tak, bo wtedy się mogę klamę wyjąć i strzelać.
Ty się nie masz poddawać.
Ja? Nie?
A, nie?
Z tym Rambo?
Serio?
Nie.
<laughs> Jasne, szef!
Muszę się poddawać.
Nie, nie macie jeździć w takie miejsce.
Jak dobrze pójdzie. <laughs> Rodriguez? I co my w takiej sytuacji zrobimy?
Nie pierdol!
I co my w takiej sytuacji zrobimy?
Nie pierdol!
Idziemy. Dobry.
Dokładnie. Dzień dobry, dzień dobry. Wie pan co? To zrobimy tak wtedy, w takim bądź razie. Jeżeli pan 128, pan Oliver Jake zjawi się na komendzie, będzie na służbie, my wtedy będziemy z panem Oliverem Jake'em rozmawiali i wtedy pana poinformujemy, żeby się pan do nas zgłosił.
Mają wizytówkę?
Pan, tak, dokładnie. Poprosił panie Kotlet o pana wizytówkę.
On nie był przypadkiem.
Ja już byłem u Bogu.
On nie był przypadkiem zwolniony?
No właśnie, on miał chyba zwolniony. Bo ja byłem u Bogu.
Tak spytam, kurwa, <laughs> pomógłby ktoś?
Ten.
Zakłóci.
Tak, oczywiście.
I'm stuck.
Dziękuję.
Ej,
Tą wieżę.
Ktoś tam twierdzi, że nie jest zmęczony.
Konia ci zbił? O kurwa.
Konia ci zbił.
Oj, Rodriguez!
Oj, oj, oj.
Krótko z borowikiem, o jak?
Pamiętaj,
Wy jesteście policjantami czy dzieciakami do cholery? Jak ktoś
Dzięki, że możesz się odwrócić.
A, dobra.
Jak ktoś
Dzięki.
To wy macie. I to będzie pięć razy powtórzenia i każdy się nie wyprzedza, zrozumiano?
Ale nie no, on skacze 2 metry do góry.
Dobra, to on już zrobił za nas jedno kółko, to jeszcze cztery.
I tak kurwa trzy razy ktoś zrobi źle, będzie powtarzał, a dobrze zrobić.
Dobrze.
I to będzie pięć razy powtórzenia i każdy się nie wyprzedza, zrozumiano?
Welcome to Tabata. Are you ready?
Ale radio.
Four, three, two, one, go. Round one.
O, tego radia nie ma. Co te pompki robi?
3, 2, 1, stop. Round two.
Ile tych pompek?
5, 4, 3, 2, 1, go.
Pierwsza poprawna perfekcyjna pompka została poprawnie wykonana.
Wszyscy tutaj mamy downa.
A gdzie twoje rączki?
Normalny facet.
No, rączki mam tutaj.
Gdzie paluszki?
Rączki mam przy sobie.
Wywalę z mojej nogi, bo cię zaraz kopnę. No.
Baba, kuźwa. Jaka fabryka.
Oj.
To nasze wypłaty poszły.
Pytanie. Czy ktoś w ogóle zna się na pierwszej pomocy?
Medykiem byłem.
Ja znam się.
Wystąpcie krok do przodu, żebym wiedział.
A jakie było pytanie? Podoba mi się ta aktywność.
Mógłby pan powtórzyć? Ale już bojówkarze leżą.
Już leżą, tak? No to, no tak, no to
Iwan, chodź.
To dobijamy.
Po prostu
Dobijasz.
Zobaczyć.
Do jakiegoś borowika, który se leży na brzuchu na środku chodnika, ale się zrymowało.
Pięknie.
Na moim miejscu bym się spytał za ilu, ale to inna sytuacja.
Już nie powtarzajcie.
Już nie powtarzajcie.
Ja bym nie pytał.
Dobra, a wie... Dotykowo.
Kto się zapytał za ilu? Na ziemię i 10 pompek.
Teren to są te drewienka, kto wyjdzie dyskwalifikacja.
Ale oni już pobiegli gdzieś, no kur...
Spokojnie. Ja pójdę na środek, na mój strzał rozpoczynacie i nie można wtedy wyjść z tego, zrozumiano?
Tak jest.
To jest, ale oni już celują, to kuźwa.
Szef, szef, odpisz.
Ustawić się na środek.
No jesteśmy tutaj, no na tych kółkach, nie?
Loda mi zrób.
No. Cześć. Nie no, za linią!
Za linią, halo!
Za linią tym Rodriguezem! Za linią tym Rodriguezem było! Za linią było!
Dwa pełne pola, gdzie jest tamten wielki sufit.
Sufit, co?
A, kurwa, nie sufit, ściana, kurwa.
Bullet lewo, bullet.
Siema tapeta.
Nie wal, bol better life'a, psie głupi.
Pytamy się o metę dla szefa.
Ale przeszkody, ja cię.
Ma kto... Bullet, masz metę?
Nie mam.
Kurde, Rodrigo!
Ja pierdolę.
Ja po zawieszeniu już mety nie noszę przy sobie.
Panowie, nie tak głośno.
Szefie, szef ma metę?
Nie.
Szkoda.
Ten to bodżuwa potężna o metę prosi.
Albo?
O, szefie!
Szefie!
Mówię Nie to, że
Kopnij jedną.
Kopnij jedną.
taki dobry jest.
Szefie, szefie!
Pastylkę przed treningówką.
Teraz 40 sekund musimy poczekać.
O ja pierdolę, co się odpierdala.
Kopnij jedną.
Ja powiem tak, wy się strzelajcie, ja zostanę ostatni w bunkrze.
A weź, nie, zobacz.
Aaaa!
Potrąciło cię.
Idę po hot doga na Olenka. <laughs> Przynieść ci?
No.
Dobra.
Jaka paruwa, wariacie?
Jaką chcesz?
Nie wiem. Zwykła albo może być też chorizo, bo